Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, nacisnąć dzwoneczka, zaznaczyć tą opcję, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia o nowych filmach. A jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Siemanko, jestem Barto Men, a dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i jak już sami po tytule wiecie, stworzyłem własny server w Minecrafcie. No i też takie małe info dla Was. Jeżeli chcecie pograć ze mną właśnie na tym serwerze, dajcie znać w komentarzach, jeżeli będzie no sporo osób, no to pomyślę i nawet będziecie, kilka osób będzie mogło mieć nawet możliwość nagrania ze mną filmu, więc myślę naprawdę spoko opcja. No ale tak, jesteśmy na serwerze. Nie wiem jeszcze po prostu jak tą serię nazwać, z takiego właśnie grania sobie w Minecrafta. Dzisiaj jestem sam. Ja będę na pewno jeszcze z kimś to nagrywał, no bo w końcu to jest server multiplayer. No ale jesteśmy na razie, normalny to jest survival bez żadnych pluginów. Normalny po prostu survival zwykły. No i jesteśmy. I trzeba zdobywać jakieś pierwsze rzeczy. Tutaj jest bedrock, to jest spawn. Taki mały można powiedzieć. Trzeba po prostu pierwszy item, jak tutaj mam początek, jakieś steki, 10 steków mam, żeby nie było, bo bym z głodu umarł. Trzeba zebrać sobie, no po prostu, musimy pierw zbudować jakiś dom. No i jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z tego serwera, dajcie znać w komentarzach. No ja na pewno tutaj z kimś na pewno to będę nagrywać też. Więc dobra, mamy tutaj drewno. Ogólnie server jest na wersję Minecrafta 1.8. Jakoś jestem przywiązany do tej wersji, więc jest na 1.8. Oczywiście możemy to w każdej chwili, mogę to zaktualizować na jakąś inną wersję. No ale na razie gram na 1.8. Po prostu jakoś taki mam sentyment do tej wersji, no i na niej gram. Dobra. Więc tak, 10 drewna, to już sobie to przerobię. Gdzie możemy zbudować dom? Jak myślicie? Ja sobie trochę, o, monitor. Gdzie możemy zbudować dom? Tu jest spawn. To gdzieś blisko spawnu, żeby tutaj się za bardzo nie oddalać. Tutaj gdzieś myślę. Myślę, że tutaj nie będzie głupie miejsce na zbudowanie domu. Tutaj gdzieś, na tej górce. Wejdę jeszcze trochę na nią. Tam nie rozglądałem się za bardzo, co tutaj jest, ale widzę, że tutaj są bagna. Są świnki tam jakieś, to okej. Dobra, ja sobie chyba domek na tej górce zbuduję, myślę, że to nie będzie głupi pomysł, jak ja tutaj dom zbuduję. Tam jest spawn, no to ja gdzieś tutaj mogę zbudować dom. Dobra. Ja nie jestem jakimś super budowniczym, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale no postarajmy się zrobić jakąś na razie podstawę, myślę, coś takiego, nie wiem. Nie wiem, jak mi to wyjdzie tutaj trochę. Czekajcie, zrobimy pierw narzędzia. O, dobra.
Pyk. Dawaj jakieś kijki. Okej. Zrobimy sobie łopatę, żeby móc tutaj tego dirta wykopać i na razie tyle chyba. Ja tutaj zniszczę ten crafting. Przeszkadza trochę. Tutaj w tym miejscu zrobimy sobie na razie taki mały, prowizoryczny domek. Myślę, że to chyba nie będzie głupi pomysł. Tutaj trochę poszerzę w lewo. No. Pyk. Pyk. Dobra, na razie zabuduję to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dawaj drewno. Pyk. O. To już tutaj się sejwuje wszystko. Pyk. Pyk. Na razie takie coś. To chyba będzie trochę za małe. Też nie chcę od razu jakiegoś wielkiego wstawiać tutaj. Potrzebowałbym owiec. Kurde, owce by się tam przydały. Dobra, na razie jest takie coś. Jest to spoko chyba. Taka platforma na razie. Taki mały domek zrobię sobie. No myślę, że na razie taki mały będzie chyba spoko. Mogę podwyższyć, o, tutaj kilka. Zrobię taki mały, a jak coś, to będziemy oczywiście powiększać, ale na razie coś na start. Na razie po prostu startujemy normalnie. Nowy świat, nic na nim nie było ruszane. Nic kompletnie. Mało już mam tego drewna, muszę iść na jakieś drzewa. Już idzie noc. Masakra, wam powiem. Ale dobra, jakoś przeżyjemy, myślę. Tu są drzewa, to okej. Kurde, te bagna. Trochę takie złe miejsce, ale już nie będziemy kombinować. Mogą być te bagna. Jakoś może to się, nie wiem, przerobi, czy coś w tym stylu. Zobaczymy w późniejszych filmach oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, żebym kontynuował serię. No, bo jak nie chcę, no to co ja będę. Dobra, na razie kopiemy. Jest już noc, się powoli robi. Okej. Pyk. Dobra. Trochę mało, ale okej, może na razie wystarczy. Nie chcę się też za bardzo oddalać, bo się znowu zgubię, bo ja tak mam. <laughs> No mam te steki, kurde, żebym tutaj nie ten, bo takie startowe itemki można powiedzieć. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, myślę, że to jest dobre. Myślę, że taka platforma jest dobra. Taki sobie dom zrobimy. Chciałbym tamte świnki sobie tutaj przynieść i od razu byśmy mieli farmę świnek. Widzicie? Te świnki tam? Trzeba by je tutaj przyprowadzić. O, creeper już jest. Czyli wszystko działa, bo nie no, są moby, to wszystko działa. Okej. Już myślałem, że coś tam porąbałem trochę, ale jednak wszystko dobrze. Creeper tutaj się mną nie interesuje, nie, tylko mi tutaj nie idź do mnie. Sobie tylko drewno będę kopał. Zaraz zrobimy sobie jakieś narzędzia, muszę kamień. Nie, nie idźmy tutaj, creeperze. Dobra, musimy ogarnąć sobie jakiś kamień. Creeper tu idzie do mnie.
Właśnie, zaraz sobie jeszcze ustawimy spawn pointa, bo nie wiem do końca, gdzie to jest ustawione. Nie chcę ryzykować, żeby mnie tutaj gdzieś wywaliło. Znaczy, no tutaj mnie powinno gdzieś zespawnować, ale nie wiem. Dla bezpieczeństwa wolę sobie ustawić spawn pointa. To nie jest żaden cheat ani nic. To sobie ustawimy spawn pointa, no już na tym spawnie takim normalnym. O nie, mały zombie, weź mnie, zostaw nawet, człowieku. Łomatko, ile tych mobów tutaj jest. Łomatko. Sorry, pa. Nie, ja nie dam rady. Tyle mobów. Sorry, ja nawet nie mam miecza. Już tak od razu noc zapadła. Kurde, ja nawet nie miałem czasu, żeby się przygotować na to. Dobra, czekajcie. Kurde. Halo. A na jakim to jest tym? Czekajcie. Easy. Nie, no jak easy? Niemożliwe, że jest easy. Ej, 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 czekajcie, jak to easy? To nie jest easy, na pewno. Nie no, przepraszam bardzo, na easy takich rzeczy nie ma. O nie. Musimy trochę uciec. I zaraz się to postaram naprawić. Zaraz się to postaram naprawić. No ustawiam normalny. Nie chcę, żeby było na easy, bo to takie... Dobra, żebyś już mnie zgubił z pola widzenia. Już? Dobra. To czekajcie, robimy pauzę. Albo czekajcie, zrobimy tutaj, żeby nie było. Poziom trudności normalny. Kurde. No dobra, nieważne. I tak jest trudno według mnie, bo tych mobów jest tutaj bardzo dużo, więc dobra. Dobra, nie narzekam. Ja muszę teraz sobie zrobić narzędzia. O, nie będzie głupi pomysł. Mam crafting, to dobrze. Zrobimy sobie mieczyk drewniany, drewniaka na razie. Pójdziemy się klepać powoli. Tutaj sobie jakoś to posortuję. Kill off. No, czekajcie. Patyki. Pyk. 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 Siekierkę. I myślę, że wszystko na razie jest już. Też jest blisko pustynia. Tak trochę średnio. Średni jest ten obszar. Ale okej, to już tam nieważne. Dobra, ja biorę ciebie, craftingu mój. Mi się przydasz. Okej. Dobra. Tutaj bym już prawie spadł. Zjem, żeby nie było, że zaraz się zabiję czy coś. I teraz jakby to zrobić? Tam jest zombie. Dobra, lecimy się bić. Czemu nie? Czemu nie? Chodź. Zombiaka tam na luzie wezmę go. Nie chcę, żeby mnie tutaj szkieletor O matko. O matko, co to jest? Czemu tu takie moby są? Co się dzieje w ogóle? To nie jest chyba normalne.
Ja nie wiem, dlaczego tu są takie moby. Czy to jest taki ten... Tam... Widzicie to w ogóle? Widzicie, co to jest? Mały Enderman? Nie. Widzicie, co tutaj się dzieje? Przecież to nie jest normalne. A ja nie mam łóżka. Tak to bym to szybko przespał i by byłoby po sprawie. Mam Optifine'a, to sobie popatrzę trochę. No ale patrzcie, kurde, tyle mobów. Nieźle. Dobra, idziemy. Idziemy, jolo. Nie będę patrzeć się... Chodź, pająku. Ty mi się przydasz akurat, chodź. Jakiś super groźny chyba nie jesteś. Dobra. O! Pyk. O! Jest nić. Pierwsze jakieś dobre itemy. Nie chcę patrzeć tylko się na tych endermanów, bo to ja już nie wiem, co to by było. Ja patrzę teraz na dole, bo ja już nie wiem, co to by było, jakby mnie ten enderman dopadł. Przecież ja bym już tutaj zginął, nie? Już by był pierwszy fail. Oko pająka mi się nie przyda, ale okej. Nie wiem, może się przyda do jakichś miksturek, ale miksturki to raczej później. Dobra, gin. Dobra. Pierwszy exp już jest zbierany. Tu mi creeper obok chaty biega. Dobra, chodźcie tutaj bliżej mnie, bo ja tutaj nie chcę, żebyś mi tutaj rozwalił coś. Pyk. Dobra. Chodź tutaj. No dawaj, dawaj. Dalej, dalej. Chodź tutaj. Nie. Dobra. Okej. Dobra. No i okej, na razie jest spoko chyba. Nic tutaj już, jakichś żadnych mobów chyba tutaj już nie ma. Dobra, możemy dalej budować. Uff, nie, idę po drewno. Jak ja będę budował? Nie, nie mając drewna. Slajmy. Matko, nie wiem, czemu tutaj w ogóle tyle tych mobów. Nie wiem, może ja po prostu w Minecrafta za długo nie grałem i nie wiem już, jak to działa. W ogóle jest ciemno. Ja wiem, że wy pewnie teraz nic nie widzicie. Sam nic nie widzę, a potrzebuję kamienia. Kurde, że ta noc nastała tak szybko, nie wiem. Po prostu ja tutaj długo byłem aktywny na tym serwerze i sobie po prostu się noc zrobiła. Ale jakoś może to przeżyjemy. Więc jeżeli chcecie właśnie więcej odcinków z tego serwera i jeżeli chcecie w ogóle pograć ze mną, ponagrywać też na nim, to tylko mniej więcej o to chodzi, na nim, na tym serwerze, to dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy. Dobra, ja tutaj sobie to przerobię. Mamy już jakieś tutaj pierwsze itemki, może jakieś nie są za super, ale ten, dobra. Kurczę, idzie już... No już powoli tutaj ten dzień się tak staje. Tu już szkieletor. Czy ja chcę z nim zadzierać? Nie. Chyba nie. Wiecie? Chyba nie. Tam Enderman, kurde. A ze szkieletorem, dobra, idziemy się bić. Jak coś, to wiecie. Właśnie, to buchniesz ty i rozwalisz szkieletora. Ej, nawet mnie nie strzela.
Chodź tutaj. O nie! Mały zombie. Chodź tutaj. Mały zombie, nie cierpię małych zombie. One są po prostu okropne. Dobra. Nie trafiasz. Dobra. Trochę tutaj syfu narobione. A to się zalepi tam. Się nie ma co przejmować. Dobra, dzień już wstaje, o tyle dobrze. Mamy te drewno, możemy kończyć budowę naszego domku. Pyk. Na taki, na wielkość na razie chyba będzie dobry, myślę. Pyk, pyk. Dobra, jest idealny. Na początek jest bardzo dobry. O, już mi tu, już, już. Chodź tutaj, no. Dawaj. Ty już na łuk jest nawet, kurde. To nieźle. No nawet dobrze, że tyle tych mobów jest. Kurde, tu jest za dużo tych szkieletorów. Boję się, że zaraz mnie zauważą. O, muszę zjeść. Pyk. Już się powoli to jedzenie kończy. To jest bardzo zły pomysł. Dobra. To wszystko jest dobrze. O, dobra, już się palą się, to już dobrze. To już tam natura ich, <laughs> można powiedzieć, że zabije. Dobra, chyba na tyle nie jest spoko ten dom. Zaraz ogarniemy sobie te zwierzątka. I trzeba kamień ogarnąć. W tej dziurze po kliperze. Będzie mi łatwiej tam znaleźć kamień. O, czyli coś dobrego zrobił ten creeper. Okej. Pyk. To ja tam pójdę sobie, pójdziemy. Tam jest trzcina. Dobra, czy ja tutaj znajdę? O, widzicie? Kurde. Elegancko. Dobra. To mamy już tutaj trochę tego kamienia. Jest plus. Pyk. Okej. Naciupam sobie tego kamienia trochę, żeby było i na narzędzia, i na jakiś piecyk, i jeszcze na zapas. Okej. Okej. Pyk. Dobra, chyba wystarczy. Nie chcę się tym budować. Dirt mam, o właśnie. Dawaj. Dobra, wy kto się za... No to mogę już... No, prowizorycznie trochę. Pyk. O. Nie będzie widać. Pyk. Żeby to jakoś ładnie, żeby już ten świat nie był zmasakrowany. Dobra, jest elegancko. Więc tak, mamy teraz kamień, to jest dobrze, bo już sobie mogę tutaj w tym domku urządzać powoli. Nie wiem, czy trochę nie za wysokie to robię. Myślę, że... Chociaż nie, bo to było. Dobra, jest raczej dobrze. To już sobie zrobimy piecyk.
Pyk. Sobie tutaj postawię. No, na razie nic z nim nie mogę zrobić, ale zrobię sobie jakieś... O dobra, na razie idę po... Albo nie, no zrobię sobie... Ale nie mam w ogóle nic, to ja muszę i tak iść po drewno. Okej. Tam coś jest, ale pójdę tutaj, bo to jest drzewo spore. Króliczek, siemano. Trzeba po te świnki iść. Nie wiem, co świnki. One chyba to nasionka jedzą, nie wiem. Już nie pamiętam. Dobra. O! Tu jest to duże drzewo. Z niego tego dużo jest, tego drewna, to można narąbać. Okej. Pyk. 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 Dawaj, rąb się. Okej. Dobra. Dobra. Dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, drzewo. Dawaj. Dawaj. Dobra. Dobra, sprawdźmy. Jestem akurat tutaj. O. Jecie to, czy co? Wiem, że ten, a wy? Wy zboże naprawdę. Kurde, to średnio. O. Telefon. Ale wyciszony mam. Już nie słychać. Spokojnie, przygotowałem się. Kurde, nie idą te. Dobra. Czy zabić? Ile mam? Mało tego. Dobra, na razie zostawię. Na razie zostawię, bo na razie tak za bardzo nie potrzebuję. Jest jajko. Jajko może coś. O! Ale super! Ale fajnie. Dobra, więc tak, tutaj sobie przerobimy. 36, myślę, że no jeszcze tak, jak już jestem, to już można sobie na zapas tego trochę naciupać. Okej. Pyk. Pyk. Dobra. I idziemy. Wracamy. Chyba się jeszcze nie zgubiłem. Chyba. Chyba. Nie, no raczej nie. Dobra, nie, bo widzę pustynię. Dobra, i widzę mój dom. Okej. Dobra, to sobie przerobimy. Pyk. Prawie stak. Okej. Dobra. Dobra. I pyk. Budujemy, dokończymy. Jeszcze zrobimy tutaj jakiś wystrój i to w tym odcinku chyba będzie na tyle. No a tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym kontynuował. I no i napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie zagrać, no to napiszcie, że byście chcieli nagrać ze mną film. Raczej nie zagrać, tylko grać, ale nagrywać ze mną. Wiecie, o co chodzi. Napiszcie. Ja tutaj już kończę. Okej.
Co tam było? Ten królik. Nie jestem jakimś super budowniczym, wiem o tym, ale dom na razie może być. To jest zwykły kwadrat, wiem, wiem. Nie musicie mówić. Zwykły kwadrat, wiem o tym. Dobra, dawaj jeszcze tą siekierę. 5, 4, dobra. Pyk. Ciupaj. Pyk. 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 Dobra. Pyk. Nie mam jeszcze tego scrolla. Jeszcze mi się nie udało zakupić. Na razie nie było jak. Ale dobra. Jeszcze jakoś daję radę, nie? A nie, nie łopatą. A się już skończę zaraz ta siekiera. Ale idealnie. Dobra. O. Trzeba dokończyć jeszcze ten dach. I chyba tyle. Okej. Dobra. Porobimy sobie jeszcze jakieś narzędzia. Żeby nie było. I jeszcze tutaj damy sobie, zrobimy drzwi. Jezu, tutaj chyba będzie na środku, nie? Chyba tak będzie dobrze. Dobra, na razie dom kwadrat może być. O kurczę, co ja tutaj zrobiłem? Okej. To tutaj jest podłoga, no tak. Trzeba światło ogarnąć. Dobra. Dobra, to zaraz ogarniemy, ale jeszcze tutaj sobie zrobię kilka tych patyków. I zrobimy tak. Kilof się przyda na pewno. I ta. No i siekiera. I miecz jeszcze chyba starczy. O, idealnie. O, pyk. Zamieniamy to. Tu sobie damy tutaj, tak. Gdzie jest moja ta? Jest. Pyk, dobra. To jeszcze tu. Dobra, jest ideolo. Jeszcze tylko muszę iść po drewno, żeby zrobić taki... Znaczy to chyba tak działa, że się da zrobić węgiel z drzewa. Chyba jeszcze to działa na tej wersji, nie wiem. Masakra, wam powiem, ale dobra, nie no, raczej działa. No właśnie, rozejrzyjmy się trochę. Jak to tutaj to wygląda? Są bagna, tam jest pustynia. Możliwe, że jest gdzieś twierdza. Też możemy pójść w innych odcinkach i to sprawdzić.
O! O właśnie! O ja cię, czegoś takiego szukałem. No to nieźle. Akurat se tak przechodziłem. I tak kurczę, a tu coś jest. Dobra. Czy się nie zgubię? Dobra, się nie zgubię się. Potrzebuję drzewa. Bo idę i szukam drzewa. Dużo jest tutaj zwierząt ogólnie. Nawet bardzo dużo. Dobra. Siemano, królik. Co tam u ciebie, ziomek? Dobra. Wykopiemy. Dobra. Dobra, wystarczy. Idę po te drzewo, zamiast nakopać porządnie raz tego drewna. Chodzę i chodzę. Ale dobra, nieważne. Idziemy. To dzień dobry. I czy to działa? Chyba tak. To tutaj wstawiam to, a tutaj to. No działa. No dobra. To się zrobi węgiel. I zrobimy jeszcze schodki. Takie. Żebym mógł ten. Tutaj sobie do domu wchodzić. Elegancko. Pyk. I drzwi. I drzwi. Pyk, pyk. Elegancko. I chesta. Dobra. Chest jest. Co ja tutaj wsadzę? No powsadzam te niepotrzebne rzeczy. Jest, są kości. Naprawdę mamy tutaj jakieś te itemy. Nawet są spoko. Powsadzam tutaj. O, na razie tylko to będę miał. I tak, zrobiło się. Jest! Tak, to działa jeszcze. To dobrze. To dobrze. Wezmę sobie tutaj. I zrobimy pochodnie. I elegancko. Pyk. Jak się robiło po... Okej, tak. No. Pyk. Trochę postawię tutaj w domku u mnie. I elegancko oświecone wszystko. Jeszcze zrobimy jedną rzecz właśnie. To chciałem też zrobić. O. Nie, nie tu. Ła. Dobra. Pyk. O. I tutaj damy tabliczkę z tej strony. Dom. O. Dokładnie. No taki mam nick w Minecrafcie, to damy tutaj z nicków po Minecrafcie. No i tak wygląda ten dom. Myślę, że jest spoko. Znaczy no taki kwadracik, nie? I dobra. To ja tutaj wejdę do środka. No więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z Minecrafta, z tego mojego serwera, no i jeżeli chcecie zagrać na nim, nagrać ze mną film, dajcie znać w komentarzach. Zobaczcie moje poprzednie filmy. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!